Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery już za równy tydzień. Będzie to ostatnie Euro Cristiano Ronaldo, więc w dzisiejszym odcinku przywrócimy jego czasy prime'u i zobaczymy, jak Ronaldo oceniony na dziewięćdziesiąt siedem overalla poradziłby sobie właśnie na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ile strzeli bramek, czy Portugalia wygra Euro? Tego przekonamy się już w dzisiejszym odcinku. A więc tak jak powiedziałem na samym początku, w dzisiejszym odcinku karta w prime Cristiano Ronaldo wysoko oceniona spróbuje wygrać Euro oraz zobaczymy, jakby sobie poradził Ronaldo w prime na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdyż wiemy, no, że już w tym prime po prostu nie jest. Jeśli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Ja mam dla Was wyzwanie, znowu karta, jeżeli zgadniecie, jaki piłkarz znajduje się na tej karcie, fan Ronaldo, to jest podpowiedź, to napisz to w komentarzu, ja Ci odpowiem, przypnę serduszko i tak dalej. Ja teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do odcinka. A więc tak, jesteśmy w naszej symulacji, tak się prezentuje skład reprezentacji Portugalii, no znamy wszystkich, ale widzimy Ronaldo, jego statystyki tutaj wyglądają naprawdę i jeszcze raz to powiem, naprawdę bardzo dobrze. No, dziewięćdziesiąt pięć strzelania, dziewięćdziesiąt cztery strz-, dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt cztery strzelania, dziewięćdziesiąt trzy podań, osiemdziesiąt fizyczności i tak dalej, i tak dalej, pięć gwiazdek do tego sztuczek, więc no karta Portugalczyka naprawdę powinna dawać radę. No i zobaczymy, ile bramek strzeli, ile tej będzie asyst i tak dalej, i tak dalej. No tutaj wierzę, że uda się oczywiście wygrać w pierwszej symulacji Portugalii to Euro. No ale jak to się dalej potoczy, to zobaczymy zaraz. Ja tutaj wierzę bardzo mocno. Patrząc jeszcze na skład, nie jestem pewien, czy tutaj coś można ewentualnie zmienić. Patrząc po overallach, no tutaj nie ma już jakichś wysokich na ławce. Tutaj ten Dalot tylko jedynie no gorzej wygląda. No ale wydaje mi się, że możemy sobie chyba, że damy tutaj Cancelo. A tutaj możemy go na tego Guerreiro ewentualnie zmienić. On ma wyższy overall o trzy, więc to może coś pomoże. No tutaj oczywiście główne skrzypce będzie grał Ronaldo. No ale wiem, jak to wygląda, ale jest, są Czechy, jest Gruzja, jest Turcja, czyli grupa Portugalii na Euro. No więc cóż, przejdźmy do pierwszego meczu z Czechami, no i zobaczymy, ile bramek tutaj Ronaldo strzeli, bo że strzeli, to jestem pewien. trzy do zera, Guerreiro i Bernardo Silva z bramkami, Ronaldo nic nie strzela. Jak widzimy, wprowadzenie Guerreiro do naszego składu Portugalii było naprawdę strzałem w dziesiątkę, że tak powiem. Dwie bramki w pierwszym meczu, aczkolwiek tutaj martwi mnie to, że Ronaldo żadnego gola jeszcze oczywiście nie zdobył. Zobaczmy, jak to wygląda w grupie. Portugalia na pierwszym miejscu, Gruzja zremisowała z Turcją, jeżeli chodzi o strzelców, to Guerreiro, królem strzelców, dokładnie dwie bramki. Więc teraz przed nami mecz z Gruzją, no czy będą kolejne trzy punkty? Wydaje mi się, że jest to bardziej niż w tym przypadku pewne. dwa do czterech Guerreiro, Ronaldo, Bruno Fernandes i Pepe, więc Ronaldo na razie jedna bramka, Guerreiro no jest jakimś tutaj naprawdę goatem w tej symulacji. Do tego jeszcze Kvaratskhelia z bramką, no ale to Gruzji nic nie daje. No i cóż, no pierwsze dwie bramki przez Portugalię stracone w tej symulacji, jakby na to nie patrzeć. Jesteśmy na pierwszym miejscu, aczkolwiek jeżeli przegramy z Turcją, no to spadamy na miejsce drugie. Aczkolwiek, aczkolwiek też wyjście z grupy pewne, Ronaldo jedna bramka w dwóch meczach, no może w tej fazie pucharowej lepiej sobie poradzi, a na razie największym odkryciem jest na pewno no tutaj Guerreiro, więc cóż.
Teraz y, ostatni mecz, Portugalia kontra Turcja i remis bezbramkowy, więc pierwsze miejsce tutaj dla Portugalii się oczywiście no należy. Ronaldo na razie z jedną bramką, czyli ten jego tutaj Prime widzimy się tak bardzo nie przydaje i ta w sumie dziesięć o, o dziesięć mniej overalla karta, ta jego podstawowa lepiej sobie radziła zazwyczaj w symulacjach, no ale cóż, przed nami faza grupowa, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A więc tak, jest grupa Portugalia na pierwszym, na drugim Turcja, Czechy oraz y, Gruzja na ostatnim. Więc tutaj jeszcze sobie uzupełnimy tak jak zawsze, czyli tutaj wiemy Francja, Holandia, Polska, Austria, Niemcy, Szkocja. Muszę to robić wedle tego schematu, co zawsze robiliśmy na odcinkach, żeby nic tutaj nie było, bo nie będziemy symulować zawsze do tego odcinka wszystkich meczy. Dobra, mamy to, no i ranking trzecich miejsc. To dajmy sobie tak, tak, tak i tak, żeby tej Polski nie było, żeby nie było faworyzowania. No i Portugalia tutaj zagra ze Słowenią pierwszy mecz, czyli no wydaje mi się, że mecz jak najbardziej oczywiście do przejścia dla Portugalczyków i dla samego także Ronaldo. No ale zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. No ale trzeba wierzyć, że tą symulację uda się oczywiście wygrać. No i tak, mamy mecz ze Słowenią, najsłabszy chyba rywal w dzisiejszym odcinku, więc zobaczymy, jak tam tutaj oczywiście też pójdzie ze skillsami i tak dalej, i tak dalej, więc no ja tutaj mocno wierzę oczywiście w nasz potencjał i tak dalej. No ale czy się uda wygrać, to to przekonamy się już teraz. Portugalia kontra Słowenia, trzy do jednego, Otavio, Ronaldo oraz Bernardo Silva z bramkami, więc druga bramka Ronaldo, jest także awans do kolejnej fazy. Zobaczmy sobie statystyki jeszcze, jak wyglądały. pięćdziesiąt trzy procent posiadania, najwyższy, najlepiej oceniony Ronaldo osiem pięć, więc no jest tutaj M V P w tym meczu. No ale Słowenia też nie była jakimś ciężkim przeciwnikiem, no co się oszukiwać. No ale też sobie przejdźmy od razu tutaj. Portugalia wygrywa, no tutaj Niemcy, Włochy, Hiszpania, Anglia, Francja, Belgia oraz tak. I tutaj wszystko wskazuje na to, że Portugalia zagra teraz z Holandią. No teraz zaczynają się już te cięższe mecze. Ostatni mecz, jeżeli ten wygra, no to następny będzie także symulowany w jakiś sposób już w tej planszy. Więc no czekajmy, zobaczmy, czy Holandia też nie wydaje się jakimś najmocniejszym przeciwnikiem, no ale jeżeli to wygramy, no to jeżeli tutaj patrząc, że wygraliby Niemcy, tutaj wygrałaby Francja, a tutaj wygrałaby przykładowo Anglia, no to zagramy z Niemcami, więc no drabinka nie jest jakaś najcięższa jak ten skład, no ale zobaczymy to zaraz. No i teraz przed nami mecz Portugalia kontra Holandia, Ronaldo już wysoko naprawdę oceniony jak to wcześniej. No i teraz mecz z Wielką Holandią, czy Van Dijk pokona Cristiano Ronaldo? Przekonajmy się już teraz, trzy do jednego. Bernardo Silva, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Memphis Depay, no i widzimy ten Ronaldo no, na pięć meczy, dwie, dwa gole, no nie jest to jakiś najwyższy wynik oraz, oraz najlepszy, nie ma co się oszukiwać. No, na ten moment Jesteśmy już w tak zwanym półfinale. Szkoda, że nie mogę już teraz oceniać, czy był najwyżej oceniony, no ale mniejsza już z tym, więc cóż, to przechodzimy sobie tutaj. No i Portugalia pokonuje Niemcy kontra Portugalia, Francja kontra Anglia, no i cóż, zawsze Portugalia była w finałach, ale my zaskoczmy tutaj, no i dajmy sobie tą Francję w finale, zobaczymy, czy uda się pokonać Niemców. No teraz trzeba chyba, ha, co ja mówię w ogóle, teraz czas na y, przebłysk geniuszu Ronaldo na pewno w następnych symulacjach, no i zobaczymy, czy Portugalia pokona gospodarzy w półfinale. No i tak, Portugalia, Niemcy, tutaj już oczywiście wiemy, że symulacja już y, rządzi się innymi prawami, że tutaj będziemy oglądać symulację na planszy, no chyba że będzie jakaś wysoka porażka, to wtedy wyłączymy, no ale liczę tutaj, że taki oczywiście nie będzie, bo jest to w końcu półfinał, Ronaldo oceniony bardzo wysoko. A więc zaczynamy nasz drugi mecz, znaczy pierwszy półfinałowy, co ja opowiadam, nie mam pojęcia. No Ronaldo z siódemką to pewnie wszyscy rozpoznajemy w czerwonych strojach na biało, reprezentacja Niemiec. No Niemcy są groźni, ale no czy da się być groźniejszym od tak wysoko ocenionego Ronaldo? No to przekonamy się pewnie za chwilę. Na razie większe posiadanie piłki ze strony reprezentacji Niemiec, no ale to jest dopiero początek tego meczu. Ronaldo no musi tutaj na pewno jakąś brameczkę nam ładną załadować. No cóż, to zawsze gra jako lewy skrzydłowy, tutaj jako napastnik to jest takim overallem to wątpię, żeby no tak źle to wyglądało, bo wygląda to źle jak za taki overall, no dwie bramki w pięciu meczach, no teraz szósty. No jakby to się tak skończyło, no to cóż, no. Na pewno byłoby dosyć smutno dla tej symulacji, że Portugalia by mogła w teorii wygrać Euro, ale no bez pana Cristiano jakiegoś większego wkładu. No tam był raz man of the match, no ale czegoś więcej chyba jednak po Ronaldo można oczekiwać, przynajmniej tak mi się wydaje. Jest Portugalia, ale broni Manuel Neuer, czy Ter Stegen tej broni? Ter Stegen tutaj broni. Tutaj są także mocne główki Ronaldo, naprawdę wszystko, co dało się zboostować, dałem na poziom jego prime'u tak naprawdę, więc no tutaj wszystko powinno się według mnie zgadzać. Jeżeli ten mecz wygrają, przypominam, że w finale zmierzymy się z reprezentacją Francji, więc tam Mbappe kontra Ronaldo. No Ronaldo na razie, na razie najwyżej ocenioną kartą, jaką może być. O i teraz Niemcy niebezpiecznie, niebezpiecznie. No tutaj trzeba jakiegoś znaleźć jakiś sposób po prostu, żeby ten Ronaldo piłkę dostał. Jest na przykład teraz i jest, nie ma bramki, broni Ter Stegen. No i więcej strzałów dla Portugalii, no i pierwsza połowa kończy się remisem, więc przechodzimy do drugiej połowy. No i może w końcu zobaczymy jakąś bramkę, jakiś gol Ronaldo, no to byłoby coś naprawdę wspaniałego, ale no... Czy tak się stanie? Ładne rozegranie, ale takie chyba nie w tempo trochę z tego co widzę, no bo nic z tej akcji więcej niestety nie ma dla Portugalczyków. No dzisiaj kibicujemy Portugalii, bo dla dobra symulacji fajnie jakby to Euro wygrali. No ale czy to się im uda, czy ta sztuka im się uda, czy zakończy się to wszystko na symulacji, na symulacji w półfinale, no przekonamy się. Więc atakujemy dalej. Jest teraz Ronaldo. Dośrodkowanie, ale to... Znaczy nie wiem, czy to było podanie w sumie jakieś takie mocniejsze dośrodkowanie. No ale nic z tego cały czas nie ma. Godzina gry za nami. Bramki jak nie było, tak cały czas niestety nie ma. No ale cóż, to trzeba wierzyć w to. Jak nie ma co się... Jak nie ma co do roboty, to, to trzeba wierzyć, że tutaj Portugalczykom uda się wygrać. No na razie zbyt dużo fajnych akcji, bramek nie ma, no ale no nikt nie chce przegrać, no. Ja bym chciał zobaczyć jakąś bramkę, chociaż nie, niekoniecznie reprezentacji Niemiec. Zobaczmy, jak to wygląda. Ronaldo siedem zero, cena czy jedna z wyższych. No ale raczej mecz dla koneserów, patrząc po ilościach strzałów. Jedna strza-, jedna sytuacja bramkowa tak naprawdę na całą symulację. No i nie ma tego przebłysku jeszcze Ronaldo, to mnie najbardziej martwi. A overall jest naprawdę wysoki u Portugalczyka. No chyba będzie dogrywka, no chyba, że teraz będzie gol. Nie ma bramki. No wszystko się może teraz wydarzyć. Ronaldo jeden do zera w dziewięćdziesiątej minucie. Bruno Fernandes w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. No i cóż, takim oto trafem Portugalia awansuje do wielkiego finału. No mecz dosyć nudny, troszkę się było można zamulić, ale ostatnia akcja tego meczu i gol oczywiście jest. Zobaczymy, czy Ronaldo asystował, więc Ronaldo się tutaj bardziej skupił na asystowaniu, więc cóż, no finał Portugalia kontra Francja, no i zaraz zobaczymy, kto według symulacji wygra, ale tak już wiadomo, że Portugalia zaszła daleko, ale szósty mecz Ronaldo i dopiero dwie bramki. Finał, czy zobaczymy trzecią bramkę Ronaldo na tym Euro? Fajnie by na pewno było. Więc yy, symulujemy mecz. No i miejmy nadzieję, że zobaczymy naprawdę bardzo fajne widowisko. Jest Mbappé, jest Ronaldo. Zawodnicy wszyscy naprawdę w bardzo mocnych formach. Na biało Portugalia, na niebiesko oczywiście Francja. Czy Francja, no, są dużymi faworytami do wygrania Euro, zresztą tak samo jak Portugalia, więc no wszystko się może okazać w tym meczu. Dziwne, że Portugalia nie gra w swoim kolorze po, y, tym czerwonym, czy tą, nie wiem, na taki to nazwać tym kolorem, ale bym powiedział, że chyba czerwone koszulki. Teraz Francuzi. Teraz Francuzi, Mbappé i jest dobitka Kingsley Coman. Dobra, według mnie trzeba dać szczęście nam i przejdźmy do wyniku. Niestety, Portugalia z Ronaldo w prime nie wygrywa. Więc co ja mogę powiedzieć, to tak oceniając całościowo symulację, to na pewno Ronaldo z takim overallem nie zagrał zbyt dobrze. Dwie bramki w siedem meczy. Nie jest to zbyt dobry wynik. No ale co ja mogę więcej powiedzieć, no. Portugalia dochodzi do półfinału, znaczy do finału, z taką formą Ronaldo, no też tam asystował i tak dalej, i tak dalej. No ale tych bramek brakowało, jak to taki wysoki overall, no więc cóż. Tak po prostu musiało chyba być, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jakiś fajny komentarz i do usłyszenia i cześć!